Hej, dzisiaj wzięłam, nie będziemy dzisiaj już grać na Movie Star Planet. Dzisiaj pozdrowię moich przyjaciół, którzy mnie o to prosili. Więc wzięłam takie tło, znaczy nie tło, tylko wzięłam na login MSP. <laughs> Więc tak. Bardzo pozdrawiam Adriannę 444 36, Metalowa 500, Fire Blue 500, Syska 1905, nie Szyszka, naprawdę Syska, <laughs> proszę uwierzcie mi. Zosia 111 111 111 10. To jest moja nie tylko kumpela z Movie Star Planet, ale jednak też w prawdziwym świecie. Halin Wolf 456, Alice 2009 R, Szalony 8539, jako również to jest mój chłopak na MSP i moja przyjaciółka, którą bardzo lubię, Laleczka 111 111 1 i 18. Więc zapraszam też na jej kanał Nikola i Ola TV. Więc to było na dzisiaj wszystko i to tylko dzisiaj były pozdrowienia, więc widzimy się jutro w innych filmikach. Więc powiem Wam tylko, że oglądajcie moje inne filmiki, jak można łatwo zrobić za darmo VIPa i inne filmiki. Komentarzujcie, dawajcie łapkę w górę, łapkę w dół. No i to wszystko, moje kochani. No to na razie, pa!